Pięknie dziękuję za piękną zapowiedź i faktycznie chwilę temu Aneta popełniła wpis na Makimowego blogaska o Responsive Web Design, tylko jakby jak to programistka bardzo rzetelnie podeszła do tematu, ale mocno od strony technicznej. Pokazała różne narzędzia, frameworki, które opowiedziała, na czym polega sobie taki responsive web design. Jeżeli ktoś jeszcze nie przeczytał, to jest praca domowa, bo naprawdę fajny wpis. No i generalnie prosta sprawa by się wydawało. Mamy, jeżeli chcemy, mamy dużo wyświetlaczy, dużo rozmiarów ekranów, w tym urządzenia mobilne, no to wchodzimy w albo Adaptive Web Design, albo Responsive, żeby nam się te layouty pięknie składały. No i potem mamy takie piękne stacje testowe, jak na przykład The 64 Digital Super Duper Device Testing Station, która prawdopodobnie w Sarnie testerze po prostu budzi teraz zazdrość i będzie się przewijała w różnych snach. Tylko te stacje zakładają, że nasi użytkownicy korzystają z urządzeń mobilnych w taki sposób. Albo na przykład tak, po zabiegu spa, maseczce na twarz, ciepłej kąpieli. Ewentualnie tak, gdzie głównym zagrożeniem jest na przykład to, że ktoś sobie ten telefon upuści na klatkę piersiową lub głowę. Kiedy one powinny być testowane raczej jak w reklamie z 2006 roku. Proszę ją docenić, bo szukałam cały dzień. <laughs>
Pamiętam tę reklamę, była wspaniała.
Dobrze wiemy, co tak naprawdę robicie z naszymi produktami. I dlatego poddajemy je wyczerpującym testom na niezawodność. Odkurzacz Zelmer Jupiter. 5 gwiazdek w testach niezawodności. Zelmer. Niezawodnie.
I tutaj wchodzi nam jeszcze jedno słówko na literę N. Nie będę robiła quizu, bo nie mamy czasu. Niepełnosprawność. Ważna kwestia, czyli bardzo ogólny termin obejmujący różne upośledzenia związane z funkcją lub strukturą ciała, ograniczenia aktywności czy ograniczenia uczestnictwa w jakimś evencie, jakimś zadaniu w stronie internetowej, aplikacji mobilnej itd. Zwykle przedstawiana w formie ludzi na wózkach albo z protezami, z psami przewodnikami itd. Natomiast niepełnosprawność jest tak naprawdę terminem dużo bardziej ogólnym i nieoczywistym niż by się mogło wydawać i jak się okazuje, Nie dla każdego to jest takie proste i czytelne, bo w ramach tych wszystkich podkategorii niepełnosprawności fizycznych, rozwojowych, trudności w uczeniu się, czy dowolnych, zmysłowych, psychicznych itd. Mamy jeszcze coś, co się nazywa czynniki środowiskowe, które potrafią z każdej w jakiś sposób, tej uprośćmy, normalnej, zdrowej osoby zrobić użytkownika, który posiada pewną niepełnosprawność. I mamy na przykład korzystanie z przestarzałych przeglądarek systemów operacyjnych w kontekście naszych stron internetowych i aplikacji. Czy nas jako Makimo to dotyka, bo sobie żyjemy w bańce? Oczywiście, że tak, na przykład chociażby robiąc soft dla UNAIDS, dla raportowania, gdzie jest używany w absolutnie każdym kraju i nie wierzę, że w biurach gdzieś w głębi Afryki raportujący mają najnowsze technologie, procesory i inne gigabajty, tylko muszą raczej RAM dowozić na mułach. I tak, <clears throat> jeżeli się komuś wydaje też, że to jest niewiele, to są statystyki troszkę rozmyte, osadzone gdzieś tak wyplutem przez Gemini, bo też moim celem nie jest naprawianie teraz dostępu do najnowszej technologii, tylko raczej bardzo ogólne pokazanie, że tego jest naprawdę dużo. 5 do 11% ruchu w internecie odbywa się przez przestarzałe przeglądarki. 5% w Makimo to jest jedna osoba. Gdyby jedna osoba w Makimo używała przestarzałą przeglądarkę, już by miała Matiego na sobie, pytającego tego człowieka o sens życia, istnienia i stosunek do pracy. Smartfony 22 do 37% użytkowników smartfonów ma starsze wersje systemów. Już pomijam wszelkie dumbfony czy smartfony zaprojektowane z myślą o ludziach starszych. Tablety nawet 20 do 30% użytkowników tabletów działa na starych wersjach. Przeglądanie na urządzeniach mobilnych, konsolach do gier i innych urządzeniach nie będących komputerami stacjonarnymi, bo <laughs> tak naprawdę przeglądać strony internetowe można praktycznie na wszystkim, jeżeli to tylko da się uruchomić. No, w tym momencie to jest przykład dość ekstremalny, czyli Doom odpalony na teście ciążowym elektronicznym i jest <laughs> Doom jest przywoływany jako aplikacja napisana bardzo właśnie dostępnie jest pod kątem dostosowania do różnych urządzeń. Niska przepustowość lub przerywane połączenie internetowe, coś, z czym się w tej chwili zmaga Mati w kontekście streamu na YouTubie, a jesteśmy w środku Łodzi przy całkiem dobrym <laughs> pokryciu i korzystamy z usług serwisu, który wcale nie jest mały ani niszowy, tylko YouTube. Hello. A w kontekście coraz bardziej popularnego workation, jeżeli sobie przyjmiemy procentowe pokrycie dostępem do internetu na Ziemi, to faktycznie korzystanie z narzędzi, których my używamy w naszej pracy i które my produkujemy dla innych, w niektórych warunkach, jeżeli nie uwzględnimy tego czynnika, może być utrudnione. Czy gdzieś w tunelach próbujemy, znaczy mam nadzieję, że jednak więcej osób w tej firmie zachowuje jakiś taki work-life balance i higienę, ale czasami trzeba popracować, czy to w samochodzie, czy to w tunelu. Niektórzy lubią pracować w samolotach. No, jakość połączenia internetowego sygnału w samolocie, nawet przy wykupionym Wi-Fi, często pozostawia wiele do życzenia. Przeglądanie stron w języku obcym lub nieznanym kontekście kulturowym. I tutaj sztandarowy przykład Japonia, która to tkwi z naszej perspektywy w latach 90. gdzieś mocno ze swoim webdesignem, plus posługuje się zupełnie innym alfabetem niż nasz, innym systemem.
Trzyma.
<laughs> Innym systemem pisma, tak? I w dodatku ma inny format daty, co jest regularnie przywoływane w różnych reklamach, na przykład serwisów do zamawiania, do rezerwacji stolików, gdzie turyści rezerwują sobie stolik i się okazuje, że zamienili sobie miesiąc z dniem. Jasne światło, deszcz, inne warunki pogodowe, które jasne światło po pierwsze podkręca nam jasność ekranu na maksa, więc drenuje też szybciej baterię, ale też mrużymy oczy, potrzebujemy dostosować się jakoś do tych warunków, czy próbujemy sobie zasłonić jedną ręką ekran albo oczy przed słońcem. Deszcz, który sprawia, że bardzo trudno nam tapnąć w precyzyjny punkt i nawet na urządzenie, czy może po prostu nam uszkodzić urządzenie. Ja sobie kiedyś tak cały trening do kosza wyrzuciłam, bo źle tapnęłam w krople deszczu. Czy inne ekstremalne warunki pogodowe, które najzwyczajniej w świecie odwracają naszą uwagę. Tak jak inne hałaśliwe, rozpraszające otoczenia, wpływające na nasz fokus albo utrudniające Przyswajanie multimediów i vice versa, bardzo ciche otoczenie, gdzie jeżeli mamy jakiś filmik, który się samoczynnie odtwarza, to jeżeli ktoś nie pomyślał o tym, no to on się odtworzy z dźwiękiem i na przykład obudzi nam dziecko, a Adrian będzie jeszcze mniej spał, bo mu się młodo obudzi. Ekstremalne temperatury wpływające na wydajność urządzenia, na czas życia baterii, również też na, w sumie ważna rzecz, na nasz strój, bo o ile jak jest gorąco, w najgorszym wypadku obsługujemy nasz telefon z spoconymi łapkami, to jak jest zimno, często mamy rękawiczki, nawet grube i ta mobilność jest ograniczona. Tymczasowe ograniczenie sprawności umysłowej, czy to przez bezsenność, czy jakieś wahania hormonalne, zmęczenie, stres, tych warunków wpływających na nasz performance jest bardzo dużo, czy ograniczenie sprawności fizycznej. I to nie chodzi tylko o kontuzję, ale też na przykład o to, że próbujemy coś zrobić w ruchu, w samochodzie, trzymając inne rzeczy, prowadząc dziecko, psa. I <laughs> tutaj poprosiłam Pika AI o wygenerowanie mężczyzny, który próbuje obsługiwać telefon. Najwyraźniej dla sztucznej inteligencji to jest za dużo, bo dorobiła facetowi trzecią rękę. <laughs> AI nie zna takich przypadków, ale to nie jest przykład wzięty totalnie z jakiejś abstrakcji, że próbujemy, nie wiem, nieść coś ciężkiego, a ktoś do nas zadzwoni. I nawet moja osoba w tym momencie życiowym ma drobną niepełnosprawność, już sobie popsułam rękę, troszkę naciągnam mięsień i w taki sposób, że zbyt długie trzymanie telefonu przed twarzą jest pewną niewygodą. I możemy zaradzić coś na to, używając chociażby starych, dobrych, znanych wzorców i affordancji, czyli bardzo wyraźnie pokazywać, co trzeba kliknąć, gdzie trzeba kliknąć, używając tych samych określeń na przyciskach, które dokładnie sugerują akcję, jaka zostanie wykonana i które występują w innych modelach mentalnych, na podobnych stronach. Zamiast wymyślać koło na nowo i żeby nie trzeba było dużo szukać, to ktoś zbiera takie przykłady, chociażby UI Patterns, UI Scraps, Elements of Design.
Czy poradzić się kolegi, koleżanki, matki, ciotki, brata, sąsiadki, jakby to widzieli. Bo wszyscy nasi użytkownicy naszych narzędzi również jesteśmy ludźmi, którzy podlegają czynnikom zewnętrznym. Design multisensoryczny, czyli dodawanie alternatyw dla tekstów, dla multimediów. I to wideo prawdopodobnie znają ludzie, którzy są weteranami Joe Monstera, ewentualnie psychofanami szwedzkich preliminacji do Eurowizji z pierwszych lat 2000 roku. No generalnie dodawanie interpretacji migowych do dźwięków, dodawanie autodeskrypcji, napisów również, które opisują emocje, stan, dźwięki, używanie wibracji, które pokazują nastrój piosenki, czy na mapie na przykład pokazują, jaki rodzaj drogi będzie do przejechania, czy będzie gładka, czy raczej będzie gruntowa, wyboista. I też trzeba pamiętać, że tutaj jest w ogóle próbka dość ograniczona zmysłowo, bo ważną rzeczą jest to, że jeżeli człowiek nie jest uznany za niewidomego, to nie znaczy, że widzi zawsze czerń przed sobą i pustkę, tylko faktycznie są różne rodzaje tego upośledzenia. Tak samo z niesłyszeniem i niedosłyszeniem. Widać albo jakieś plamy, albo bardzo wąski zakres pola. Słychać jakieś zniekształcone dźwięki. To spektrum niepełnosprawności jest naprawdę szerokie, ale nigdy nie jest tak, że widać absolutnie nic, ciemność, albo że słychać nic, czyli że człowiek jest w kompletnej ciszy. Warto pamiętać też o tym, że kolor, tutaj jeżeli czasami na przykład wkurzam się, że ktoś próbuje robić wykresy tylko na podstawie koloru, to nie jest mój wymysł, bo to jest rekomendacja WCAG, żeby kolor nie był jedynym sposobem przekazywania informacji czy identyfikowania treści, raczej dodawać paterny, opisy tekstowe, tak żeby nawet jeżeli ktoś, kto ma achromatopsję, czyli widzi z grubsza w skali szarości, mógł sobie poradzić z jakimś ekranem. Dawanie kontroli nad multimediami, czy nad tym, w jaki sposób daną treść się przyswaja, czy audio, czy tekstowo, czy wszelkie transkrypty do podcastów. No i przede wszystkim wystarczający kontrast między tłem. Wszystkie historie, zadania, ścieżki użytkownika są wykonalne i to jest trochę paralela też do tym, o czym mówił MG, nasz kochany, czyli testy, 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 żeby faktycznie każdy przypadek biznesowy był pokryty. Nie tylko jakby w teorii, ale też faktycznie zweryfikować, że użytkownik nie napotka jakiegoś bardzo oczywistego dead endu, ślepej uliczki, że zawsze jest <clears throat> pozostawiona albo przynajmniej z komunikatem o błędzie, ale też, że jest szansa, że temu błędowi zapobiegniemy, podając podpowiedzi, jakieś sugestie. Informacje o formatach, rozmiarach, zasobach plików to jest szczególnie ważne tam, gdzie jest kiepski internet. Czyli na przykład lądujecie na lotnisku w Zurychu i kolega was prosi o pomoc, czy możecie coś zrobić z jakimś Excelem, ale wy nie wiecie w sumie, ile ten plik waży, czy tam nie ma stylów całego świata wpakowanych i ten Excel nie waży 500 gigabajtów, a wy macie tylko pakiet internetowy wykupiony na 1 gigabajt, a potem, jako że to jest Szwajcaria, to wszystko kosztuje nerkę za jeden przesłany megabajt. I czy w ogóle macie czym otworzyć ten plik, czy pobieranie jego ma sens. Korzystanie z fontów, które już są dostępne na komputerze, czyli, <clears throat> a przynajmniej sprawdzenie, że nasza aplikacja, nasza strona wygląda dobrze z użyciem tych fontów i korzystanie z fontów, które są faktycznie czytelne, a nie tylko finezyjne. Plus bardzo prosty test. Jeżeli mamy dużo danych do pokazania, sprawdzenie, czy jedynka, małe l, duże i i małe i nie wyglądają zbyt podobnie. Tak samo wielkie, duże O i 0. No i wspieranie motywu jasnego i ciemnego, ewentualnie odwróconego, bo ciemny motyw i odwrócony są dwie troszkę różne rzeczy. W ciemnym motywie minimalnie rozmiary tekstów powinny być większe i te kontrasty.
odrobinę bardziej dostosowane, żeby w ciemnych pomieszczeniach chociażby tak nie świeciło w oczy, albo przy ostrym słońcu baterii tak nie drenowało. Ja wiem, że są też różne opcje dostępności dostępne w każdym systemie operacyjnym. Tylko wracamy do początku i do czynników zewnętrznych, że no nie zawsze te wszystkie opcje są nam potrzebne, a dobrze zrobiony design, który ułatwia korzystanie w trudnych warunkach, czy to z aplikacji, czy strony internetowej jakiegoś systemu, nie będzie potrzebował włączenia tego. Plus o takich opcjach zwykle wiedzą ludzie, którzy z nich na co dzień korzystają, którzy śledzą te informacje. A jeżeli komuś się wydaje, że ratowanie produkcji w trudnych warunkach na pewno się mu nie przydarzy, to wracam pamięcią do 2013 roku, kiedy Mati grzebał coś na terminalu w środku Muzeum Guinnessa, w jednej ręce trzymając szklankę stoutu, w drugiej swojego starego HTC. I wtedy się udało. Ale też interfejsy tekstowe command line są o wiele lżejsze. Czy high contrast modes, jakby tryby wysokiego kontrastu. One też są przydatne, łatwo je dodać, ale znowu większość problemów da się rozwiązać dla normalnych ludzi również bez tych. Więc to jest kwestia balansowania wszystkim i pewnego wyczucia i świadomości. I to by było na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że przynajmniej minimalnie rozszerzyłam komuś pojęcie niepełnosprawności i świadomość na ten temat.
Mamy czas na.